10. Bentley Ultra Tank. Rosjanie uwielbiają samochody marki Bentley. To maszyny luksusowe, drogie oraz nadające właścicielowi dodatkowy prestiż. Jednak Rosja to kraj pełen bezdroży i terenów dość ciężkich do przebycia zwykłym samochodem. Dlatego pracownicy pewnej firmy modyfikującej samochody postanowili podjąć się niecodziennego projektu. Stworzyli Bentleya, jakiego wcześniej świat nie widział. Wyposażyli auto w dwie masywne gąsienice, podobne do tych, jakie możemy zobaczyć w rosyjskich czołgach. Nie dość, że auto zyskało dodatkową trakcję wynikającą ze zwiększenia powierzchni styku nawierzchni z układem napędowym, to jeszcze gąsienice podwyższyły znacznie auto, dodając dodatkowy prześwit. Oprócz tego wymieniono też silnik samochodu, ponieważ oryginalna jednostka była uszkodzona. Jednak najciekawsze jest to, że konstruktorom udało się połączyć nowy układ napędowy ze zwykłą kierownicą, dzięki czemu do prowadzenia nie wymagane są dwie osobne dźwignie odpowiedzialne za napędzanie każdej z gąsienic. W tym przypadku do prowadzenia auta wystarczy standardowa kierownica. 9. Ultra Heavy Lift Amphibious Connector. W 2014 roku Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych zaprezentowała swój nowy pojazd, a właściwie prototyp nowego pojazdu. Chodzi o nowy typ amfibii, czyli pojazdu zdolnego do poruszania się zarówno na lądzie, jak i na powierzchni wody. Układ napędowy pojazdu składa się ze specjalnych gąsienic wyposażonych w płetwy, które umożliwiają poruszanie się zarówno w wodzie, jak i w wymagającym terenie. Pojazd ma 13 metrów długości, 8 metrów szerokości oraz 5 metrów wysokości. Jednak są to wymiary prototypu, który wykonany jest w skali 1 do 2, więc ostateczna wersja będzie dwa razy większa. Prototyp ma również możliwość transportowania towarów o imponującej wadze sięgającej 170 ton. Kiedy pojazd wejdzie do masowej produkcji i zasili siły marynarki wojennej, jednak nie wiadomo. Jak na razie trwają cały czas prace, które udoskonalają bieżącą koncepcję. 8. Antarctic Snow Cruiser. To pojazd zwany przez niektórych wielką antarktyczną porażką. Został wyprodukowany w 1939 roku i miał służyć do eksploracji niedostępnych wcześniej terenów Antarktydy. Jednak konstruktorzy nie pomyśleli o jednej bardzo ważnej rzeczy. Na Antarktydzie znajduje się dużo śniegu, a pojazd wyposażony w bezbieżnikowe koła zamiast na przykład gąsienic może okazać się na śniegu bezużyteczny. Tak właśnie się stało. W praktyce Snow Cruiser nie był zdolny do jazdy po nawet płytkim śniegu. Prace nad pojazdem trwały 11 tygodni i kosztowały na ówczesne czasy około 300 tysięcy dolarów, co jest odpowiednikiem dzisiejszych 5 milionów dolarów. Antarctic Snow Cruiser miał 17 metrów długości i ważył 34 tony. Napęd stanowiły dwa sześciocylindrowe silniki diesla o pojemności 11 litrów i mocy łącznej 300 koni mechanicznych. Miały one zapewnić prędkość do 48 km na godzinę i zasięg 8000 km.
Wewnątrz olbrzymiego pojazdu umieszczono pomieszczenia dla pięcioosobowej załogi, kabinę kierowania dowodzenia, przedział napędowy, kuchnię, którą można było wykorzystywać jako ciemnię oraz magazyn na zapasy. 7. Avtoros Shaman 8x8. Kosztuje około 800 tysięcy złotych i to w podstawowej wersji. Rozpędza się maksymalnie do 70 km na godzinę, spalając przy tym niedorzeczne ilości paliwa. Ale za to wjedzie absolutnie wszędzie, nawet do jeziora. Pojazd został zaprojektowany przez Rosjan i przez nich jest produkowany. Przystosowany jest do pokonywania terenów, które dla każdego innego pojazdu terenowego są nieosiągalne. Ma ponad 6 metrów długości, 2,5 metra szerokości i aż niemal 3 metry wysokości. W środku zmieści się 9 osób, chyba że zdecydujemy się na odmianę Hunter, w której zamiast krzeseł mamy ławki, które można również zamienić na łóżka. W takiej konfiguracji na wielodniowy wyjazd możemy zabrać 4 osoby. Pojazd napędzany jest oczywiście silnikiem diesla, który mimo tego, że generuje zaledwie 170 koni mechanicznych, sprawdza się w maszynie wyjątkowo dobrze. Spalanie maszyny, jak podaje producent, to około 25 litrów oleju napędowego na 100 km. 6. Sherp ATV. Sherp ma rosyjskie korzenie i cechuje się wszechstronnością. Może jeździć z prędkością 45 km na godzinę po lądzie, pokonując przeszkody o wysokości 70 cm, ale też świetnie sprawdza się w wodzie. W tym wypadku prędkość wynosi 6 km na godzinę. Za napęd pojazdu odpowiada jednostka generująca zaledwie 44 konie mechaniczne, a cena pojazdu ważącego 1300 kg zaczyna się już od 60 tysięcy dolarów, czyli niecałych 250 tysięcy złotych. Od 2015 roku jest produkowany seryjnie w wersji standard. Na początku 2017 roku po wprowadzeniu wielu udoskonaleń i poprawie wyglądu rozpoczęto produkcję wersji Pro, która zastąpiła wersję standard. W lutym 2018 roku rozszerzono seryjną produkcję o wersję Pickup. Konstrukcja pojazdu umożliwia poruszanie się po każdym rodzaju podłoża, zarówno grząskich terenach, skałach, piaskach, jak i po lodzie i po wodzie. Ciekawostką jest to, że Sherp nie ma klasycznej przekładni kierowniczej. Skręcanie możliwe jest przez oddzielną regulację prędkości kół na każdej ze stron, podobnie jak w czołgach. 5. Snowcat. W roku 1958 wyprawa pod dowództwem Viviana Fuchsa dokonała pierwszego przejścia w poprzek całej Antarktyki, od Morza Weddella do Morza Rossa. Dokonano tego oczywiście dzięki specyficznym pojazdom, które umożliwiły tak trudną przeprawę. Cztery pojazdy typu Tucker Snowcat zostały wykorzystane do tego celu i okazały się idealne. Pojazdy zostały wyprodukowane w Stanach Zjednoczonych, wyposażone były w cztery niezależne gąsienice, umożliwiające przemierzanie nawet głębokiego, kopkiego śniegu. Pojazdy były czterema bliźniaczymi jednostkami, każda miała około 6 metrów długości i niecałe 3 metry wysokości. Napędzane były silnikami o mocy 180 koni mechanicznych, które umożliwiały poruszanie się z prędkością około 25 km na godzinę oraz przewożenie ładunku o masie niemal 3 ton. Wyprawa oczywiście zakończyła się sukcesem. Obecnie 3 z 4 pojazdów możemy podziwiać w muzeach. Jeden w Wielkiej Brytanii, drugi w Nowej Zelandii, trzeci w Stanach Zjednoczonych. 4. Burłak. To sześciokołowy transporter, który ma być wykorzystany do ekspedycji w Arktyce. Obecnie pojazd jest testowany i jeżeli wszystko pójdzie dobrze, powstanie drugi taki sam. Za projekt i produkcję odpowiedzialni są oczywiście Rosjanie. O samym pojeździe jednak wiadomo niewiele. Ma ponad 6 metrów długości, 3 metry szerokości, nieco ponad 3 metry wysokości, a do jego konstrukcji wykorzystano podzespoły z kilku różnych pojazdów. Silnik pochodzi z Toyoty Land Cruiser, przekładnia z Gaza A66, a cały pojazd waży 4 tony. W środku możemy znaleźć miejsce aż dla 10 osób oraz przestrzeń bagażową na 3 tony ładunku. Prace nad pojazdem prowadzone są od 2009 roku, jednak dobiegają już końca. Ciekawostką jest fakt, że pojazd dzięki swojej konstrukcji będzie mógł poruszać się zarówno po głębokim śniegu, po drogach utwardzonych oraz również po powierzchni wody. 3. Transporter Witiaź. Jest to radziecki przegubowy transporter wojskowy z okresu zimnej wojny, produkowany seryjnie od roku 1982. Obecnie transportery Witiaź służą w bazach na Antarktydzie i Arktyce. Poruszają się na dwóch zestawach gąsienic oraz posiadają wielopaliwowy 12-cylindrowy silnik o mocy 710 koni mechanicznych. Dodatkowo konstrukcja gąsienicowa pozwala na kontynuowanie dalszej jazdy nawet po przerwaniu połowy trakcji gąsienicowej. Pierwsze projekty pojazdu sięgają lat 70. Produkcja rozpoczęła się na początku lat 80. ubiegłego wieku. Pojazd okazał się tak skuteczny, że produkowany jest do dzisiaj, czyli nieprzerwanie niemal od 40 lat. Maszyna ma ponad 13 metrów długości, waży 31 ton i przystosowana jest do przewożenia 30 ton ładunku w różnej formie. Od ładunków stałych, a nawet do transportu osób podczas misji wojskowych, ratunkowych oraz ewakuacyjnych. Obecnie jednak transportery Witiaź używane są przez wojska Federacji Rosyjskiej głównie do transportu amunicji, wyposażenia wojskowego i instalacji systemów zbrojeniowych. 2. Rolligon. W latach 50. ubiegłego wieku amerykański konstrukcjar William Albee zaprojektował nietypowy system opon dla pojazdów poruszających się w bardzo trudnym terenie. Historia wynalazku sięga połowy lat 30. Opony w kształcie walca ze względu na niskie ciśnienie i dużą powierzchnię miały bardzo mały nacisk jednostkowy na grunt oraz dostosowywały swój kształt do powierzchni, po której się poruszał pojazd. Dzięki znakomitym właściwościom terenowym roligony miały docierać w trudne dostępne rejony, transportując przy tym bardzo ciężkie ładunki. Pojazdy wykorzystywane są współcześnie, oczywiście w unowocześnionej formie. Znajdują zastosowanie głównie w firmach zajmujących się wydobywaniem ropy naftowej oraz innych surowców i pracują w obszarach wyjątkowo nieprzyjaznych dla zwykłych samochodów ciężarowych.
1. Tesla Cybertruck. Jest to samochód, który stał się ostatnio bohaterem wielu memów internetowych, a zawdzięcza to swojemu niecodziennemu designowi. Auto namieszało tak swoim wyglądem, że niektórzy porównują go do słynnego Fiata Multipli, uważanego za najbrzydszy samochód w historii motoryzacji. Jednak Cybertruck to auto, które ma w założeniu wyprzedzić swoje czasy. Wygląd zewnętrzny być może nie sprawia, że auto będzie się podobać każdemu, jednak w samochodzie nie tylko o wygląd chodzi. Cybertruck to samochód, który będzie miał zasięg nawet 800 km, będzie elektrycznym pick-upem i będzie mógł przyspieszać od 0 do 100 km na godzinę w niecałe 3 sekundy. Takiego auta z pewnością jeszcze nie było. Karoseria wykonana ma być z grubej, walcowanej blachy, która reklamowana jest jako kuloodporna. Samochód ma być wyjątkowo bezpieczny, wytrzymały i niezawodny. Co prawda po premierze pojazdu opinia publiczna była na tyle wstrząśnięta, że akcje producenta na amerykańskiej giełdzie papierów wartościowych spadły o kilka procent. Jednak jak się okazało, w ciągu kilkunastu godzin od premiery znalazło się kilkaset tysięcy osób, które złożyły zamówienia na samochód. Ciekawostką jest fakt, że wśród nabywców będzie również meksykańska policja, która już złożyła zamówienie na 15 sztuk. Samochód trafi do produkcji nie wcześniej niż w roku 2021. Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, zostawić łapkę w górę i odwiedzić nas na Instagramie i na Facebooku.